I'm on my own, broken and alone. I feel the rain crashing down all around this empty town.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, słuchajcie, dzisiaj zaprezentuję wam dwie rzeczy dokładnie i wspomnę o jeszcze kilku ważnych rzeczach, więc na początku chciałabym, żeby każdy zostawił po prostu łapkę pod tym filmem, no i słuchajcie, zacznijmy może od początku. Pokażę wam dzisiaj właśnie ofertę naszą listopadową, odnośnie tego, co będziecie mogli sobie zdobyć z tej oferty listopadowej, ze skrzyni listopadowej. I oprócz tego pokażę wam, jak będzie wyglądać skrzynia właśnie za dropcoin. Dropcoiny, słuchajcie, pod ukośnik eCraft. Możecie, tutaj macie właśnie coś takiego jak sklep za dropcoiny. Dropcoiny można zdobywać podczas eventów z dropu, czyli po prostu zdobywacie sobie właśnie takie coiny i możecie wymieniać na różne nagrody. I wygląda to dokładnie tak, że jaka będzie dokładnie może cena? Może zacznijmy od tego, jaka będzie cena. Będzie to cztery albo pięć staków właśnie takich dropcoinów, z tego względu, że będzie to taka... O, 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 <laughs> czekajcie. Będzie to taka oferta stała, więc to nie jest tak, że to zniknie za dwa tygodnie czy coś. Możecie dzięki temu też handlować, kupować od graczy, skupować to, bo nie może to być, kurczę, stack czy dwa staki, bez sensu, każdy by na wyspie taką skrzynię miał, a to nie o to chodzi. To chodzi o to, żebyście troszeczkę się wysilili, żeby to zdobyć. Więc cztery albo pięć staki właśnie dropcoinów będzie za taką dużą skrzynię. Ta duża skrzynia <clears throat> wygląda następująco. Stawiacie sobie ją i ma sto trzydzieści pięć miejsca, tak jakby w środku, czyli to jest tak jakby, można powiedzieć, że prawie pełne trzy skrzynie. No dokładnie dwie i pół, bo pierwszy, ten na samym dole jakby pasek się nie liczy. Dwie i pół skrzyni. Do tej skrzyni możecie sobie normalnie podłączyć hopper, więc już automatycznie wszystkie zarabiarki i tak dalej będą wam wyrabiać. No i co dalej z taką skrzynią możecie zrobić? Możecie sobie ją ulepszyć za dwadzieścia milionów. Myślę, że jest to mało, patrząc na zarobek, który macie i forsę, którą posiadacie. Możecie taką skrzynię właśnie ulepszyć. Automatycznie zwiększy wam się dwukrotnie ilość waszego miejsca. Ja sobie muszę tą kasę nadać z tego względu, że niestety tyle nie mam, więc automatycznie zwiększy wam się dwukrotnie właśnie miejsce. Jak widzicie, mamy już dwieście siedemdziesiąt slotów tej skrzynki i oprócz tego, jeżeli już taką skrzynkę sobie powiększycie, macie tutaj dodatkowe opcje. Mamy tutaj razem ile dokładnie? sześć stron, czyli w sumie pięć i pół można powiedzieć, nie licząc tego paska na, na dole. Macie coś takiego jak kompresowanie, czyli dla osób, które nie mają blockwandów, to jest naprawdę mega fajna opcja, ponieważ automatycznie wszystko, cała zawartość, która wam tu wpada, możecie podejść, cyk, zrobić jednym kliknięciem, zamienić. Już wam pokazuję jeszcze, jak to dokładnie wygląda z tym kompresowaniem, kto nie, nie rozumie tego pojęcia. Macie na przykład diamenty, macie tam na przykład żelazo z golemów, czy tam cokolwiek innego, klikacie tutaj kompresowanie i to wam automatycznie zamienia, ponieważ blockwandy, sellwandy nie działają na te skrzynki, od razu to mówię, ale to będziecie mieć też na pewno w ogłoszeniu. No i oprócz tego, jak już chyba tam kiedyś coś tam pokazywałam, będziecie mieć przetapianie przedmiotów, czyli na przykład jeżeli kopiecie sobie kobla, chcecie na jakiś design czy cokolwiek, to jednym kliknięciem możecie właśnie przetopić wszystko, co znajduje się w środku w tej skrzyni, co jest do przetopienia. Tak normalnie w Minecrafcie, logicznie rzecz biorąc. I oprócz tego macie sortowanie ze względu na Właśnie domyślne ze względu na materiał, ze względu na y, liczbę i ze względu na ilość uszkodzeń, więc jest to też mega wygodne, mega można sobie takie fajne porządki zrobić właśnie dzięki tej skrzynce. No ale oprócz tego możecie tą skrzynię ulepszyć po raz kolejny, czyli w tym momencie może mieć ona maksymalnie jeszcze dwa razy więcej slotów, czyli pięćset czterdzieści. Koszt tego ulepszenia to trzydzieści milionów, myślę, że to też jest mało, bo pomyślcie sobie, że w sumie jeden hopper plus jedna skrzynia i macie zarobek, tak jakby nie jesteście totalnie stratni, ponieważ tutaj jeżeli wpada coś do tej skrzyni, to od razu z automatu po staku przenosi dalej. I tak jakby no kurczę, no czego chcieć więcej tak naprawdę. Myślę, że jest to też fajne urozmaicenie. Oczywiście nie każdy musi tą skrzynię chcieć, nie każdy musi jej potrzebować i nie każdy musi ją zdobywać. Tak samo zresztą jak ofertę listopadową, którą za chwilę wam pokażę. A mianowicie w, oper- w ofercie listopadowej będzie Legend Sell Chest. Dokładnie posiada on, czekajcie, wezmę to zniszczę, yy, dokładnie posiada on to samo co właśnie ta skrzynia Legend, czyli ma od razu pięćset czterdzieści slotów, czyli automatycznie zaoszczędzacie pięćdziesiąt milionów, dropiąc właśnie tą skrzynkę z yy, listopad chestu. Ponadto ma oczywiście te wszystkie funkcje, które były wcześniej, ale oprócz tego, słuchajcie, ma auto sprzedaż wszystkiego, co jest w skrzyni. Jednym kliknięciem. Nie musicie bawić się i chodzić z y, Sellwandem, jeżeli macie po dziesięć tysięcy razy, tak samo Blockwandem wszystko zamieniać. Macie tutaj w sumie, pomyślcie sobie, że wpada tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dajmy na to no dziesięć, tak około dziesięć bez tego paska, dziesięć skrzyń, macie, klikacie jednym, jedno, jedno, je, jakby trzy kliknięcia macie zamianę, kompresowanie, przetapienie i na przykład od razu sprzedaż wszystkiego, nie musicie milion razy tego robić. I jest to, myślę, że naprawdę mega fajna opcja. Jest tutaj mnożnik razy jeden, czyli to nie sprzedaje jak Magic Wand na razie razy dwa, razy trzy czy coś, ale od razu uprzedzam, że w planach jest robienie eventów na przykład dla osób, które te skrzynki będą posiadać i będziemy na przykład włączać mnożnik razy więcej, czyli będzie to działać jak Magic Wand, yy, więc myślę, że kurczę, ta skrzynia jest zajebista i szczerze, naprawdę chciałabym taką skrzynkę posiadać, jeżeli bym grała. Bardziej by mi się, w sensie mi na przykład osobiście, do budowy czy czegokolwiek, jakbym miała, tak jakby można zrobić z tego w sumie nawet magazyn, tak jakby w jednej skrzyni. Na pewno taka skrzynia mi się bardziej by sprzedała niż jakiś Magic Wand, ale to tylko takie moje, wiecie, ja, ja lubię takie różne bajery, więc to, to takie tylko takie moje zdanie. No i generalnie więcej ogłoszeń będziecie mieć na Discordzie. Chciałam tylko wam pokazać właśnie, jak to wygląda. Tutaj na czacie jest losowanie, to zresztą będziecie wiedzieć, o co w tym chodzi wkrótce. Nie będę teraz na razie tego zdradzać, zdradzać, co to takiego jest. Więcej informacji będziecie mieć o wszystkim na Discordzie, bo troszeczkę tych ogłoszeń się zebrało. No i co, dziękuję wam za uwagę. Mam nadzieję, że wam się to spodoba, skorzystają po prostu niektóre osoby. No i y, widzimy się w kolejnym odcinku już niebawem.